A więc mojego ryjca nie da się oglądać w necie, ta? No dobra. W takim razie zamiast mnie dziś będzie Steve. To wcale nie tak, że przez gorączkę wyglądam jak gówno. W każdym razie doszło do serii wycieków. Pierwszy dwa dni temu, drugi, można powiedzieć, że nie wyciek, a bardziej teaser. I trzeci, który swoją drogą ten teaser obalił? Chyba. W każdym razie wygląda to naprawdę bardzo dziwnie. Dzisiaj sobie podsumujemy wszystko, co wiemy, wszystko, co zostało ujawnione oraz wszystko, co wyciekło. Z tej strony Favonius i witam was na kanale Krafter. Przynajmniej póki co, jakby ta, ta nazwa jeszcze może się zmienić. Swoją drogą ten software wygląda naprawdę spoko, aczkolwiek muszę go dopracować, bo jakbym chciał swojego skina tutaj dodać, to no jest jeszcze nad czym pracować. No ale zacznijmy sobie od samego początku. Dwa dni temu na oficjalnej stronie minecraft kropka net pojawiło się podsumowanie Mineconu. Mineconu, który jeszcze się nie odbył i Mineconu, który nie prezentuje się zbyt ciekawie, przynajmniej na ten moment, ponieważ rzeczy, które zostały w tym momencie zlikowane, bądź teasowane, o tym jeszcze sobie za chwilę powiemy, wyglądają tragicznie. Wyciek przedstawiał nam jednego nowego moba, jeden nowy biom i sakiewki. Jako pełen update. Nie muszę chyba mówić, że nie jest to coś, na co porwało się wielu graczy. Dość powiedzieć, że społeczność była dość mocno rozczarowana, zarówno za granicą, jak i na naszym polskim podwórku. I nie można się dziwić. Te trzy rzeczy, ja, jako cały update po roku czekania, no nie, nie, to nie jest to, czego chcemy. Oczywiście ta strona została bardzo szybko zaktualizowana, no ale za sprawą takich narzędzi jak Wayback Machine dalej mamy do niej dostęp i dalej wiemy, jak wygląda oraz jakie treści się na niej znajdowały. No i wszystko wygląda legitnie. To nie wygląda jak wyciek kogoś z zewnątrz, a po prostu gigantyczna wtopa samego Mojangu. Albo przynajmniej osoby, która nad tym siedzi. Nie wiem, nie mi oceniać. W każdym razie niebawem po tym nadszedł kolejny, tym razem nie leak, a bardziej zaplanowany teaser, który jednak nie jestem pewien, czy był teaserem, który był zaplanowany, czy może jednak czymś w rodzaju damage control. Ponadto usłyszeliśmy dźwięk nowego moba, czyli skrzypielca, te, nie wiem, jak to się tłumaczy na polski. A oprócz tego dostaliśmy również całą tablicę. Tablicę, która, będę szczery, wyglądała naprawdę obiecująco, ponieważ o ile mielibyśmy dostać tylko jednego moba, jeden biom, to czysto teoretycznie wyglądało na to z tej tablicy, że byłby to mob i biom, które by występowały w Endzie. Ale jak za chwilę zobaczycie, chyba nie do końca tak będzie. Na ekranie widać wyraźnie przekreślone drewno, które do tej pory znaliśmy, zarówno w naszym świecie, czyli w Overworldzie, jak i również to występujące w Netherze.
Tak więc ludzie zaczęli snuć teorię, czy przypadkiem nie będzie to znaczyło, że to drewno będzie występowało w Endzie. No ale cóż, ta informacja bardzo szybko została zdementowana i chyba dobrze, że to wyszło teraz, a nie dopiero na Minecraft Live, ponieważ ludzie byliby niesamowicie rozczarowani. Po roku czekania to nie jest coś, czego oczekiwaliśmy. I mam wrażenie, że Mojang o tym wie. I uwaga, ponieważ od tego momentu zakładamy czapeczkę foliową. Ty, może nawet jakąś będę miał w tym softwarze? Okej, foliowej jako foliowej nie mam, więc coś takiego będzie musiało wystarczyć. <laughs> Ponieważ moim skromnym zdaniem to wszystko, o czym wiemy, to chyba troszeczkę za mało, żeby robić z tego cały Minecraft Live. I zdaję sobie sprawę, że nie jest to opisane jako wielki update, a bardziej jako drop. Natomiast myślę, że Mojang nie jest na tyle głupie, żeby po roku oczekiwania na kolejne nowości dostarczyć nam jednego nowego moba, jeden nowy wymiar i sakiewki. To po prostu nie może być wszystko, co zostanie zapowiedziane na wielkim Minecrafcie Live. Tak więc w mojej teorii dowiemy się o czymś jeszcze, a to wszystko, co w tym momencie widzieliśmy, o czym tylko się dowiedzieliśmy, jest zwykłym baitem. Moim skromnym zdaniem Mojang po prostu puściło leaka samo, aby nie dawać wody na młyn takim leakerom, aby ci nie zlikowali czegoś więcej. A ostatni, powiedzmy to leak, no cóż, według mnie był po prostu dementacją tego, co społeczność sama wywnioskowała, jakoby miało być to mini, ale jednak update Endu. Wyobraźcie sobie, co by się stało. End, który jest tak nahypowany, że powinien dostać aktualizację, nagle pojawia się teoria, że nowa aktualizacja może być aktualizacją Endu i wszystko faktycznie na to wskazywało. Wyobraźcie sobie poziom rozczarowania, który towarzyszyłby podczas Minecraft Live, gdyby to nie zostało zdementowane przed Minecraft Live. Według mnie twórcy szykują coś więcej. Ale tak jak powiedziałem, jest to tylko moja teoria, oparta na chłopskim rozumie. Tak więc praktycznie nie poparta niczym. Ta, wiem, że materiał krótszy i jeszcze prowadzony w taki dziwny sposób, ale serio, przy gorączce trzydzieści dziewięć nie chce mi się nic więcej robić. Widzimy się jutro na Minecraft Live i zobaczymy, czy moja teoria faktycznie miała sens. Bo jeżeli nie, to chyba odchodzę od tego Minecrafta. Naprawdę. Nie, nie, to, to nie może być wszystko. To po prostu nie może być wszystko.